Dzień dobry, nagrywam.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Nagrywam.
Dzień dobry.
Po prostu jestem wstrząśnięty, niezmieszany, nie? <laughs>
Moją historią z odcinka dla sporników, tak?
Tak.
Tak, tam opowiadałem, jakby ktoś był ciekawy, dlaczego nie było internetu. Opowieść trwała cały odcinek.
Tak, i, i ja jedyne co, to mogę w tym momencie zacytować Niemotobabę.
Znaczy.
Ja pierdolę! <laughs>
Ale ja i tak uwierz mi, żeby skrócić tę opowieść, opowiedziałem gdzieś połowę, nie?
Mhm.
<laughs>
Masakra. Jak ja się cieszę, że nie mam y, do czynienia z pomarańczową platformą, yy, yy, z pomarańczowym dostawcą. No, platformą w sumie też.
Wiesz co, y ostatecznie gadałem z kilkoma osobami i sam, <clears throat> sam internet i sama, wiesz, ten jest w porządku, tylko obsługa klienta po prostu. Więc trzeba przez to przebrnąć, bo później już no, działa, no to w ogóle się nie kontaktujesz z nimi, tak?
Mhm.
No, bo, bo działa.
Chyba że nie.
<laughs>
<clears throat> Będzie działać, mam nadzieję.
No.
Dzień dobry.
Będzie dobrze. Dzień dobry, tak.
Dzień dobry.
U mnie też nie było odcinka tydzień temu, po prostu poprzedni odcinek był tak wspaniały.
<laughs> Dzień dobry.
Dzień dobry.
No! God, please, no! No!
<laughs> Że, że tak, że też sobie zrobiłem urlop przymusowy, nie?
Pewnie.
A w ogóle ten, to też w sumie niewiele brakło, ale nie, <laughs> dziś też nie było nagrywek.
O, a czemu to?
No, zaczęło wiać u mnie i w nocy prąd wyjebało. <laughs> Znaczy się tylko coś przed, coś przed, coś przed piątą, nie?
A propos prądu, to ja też będę musiał coś wymyślić.
Ale, ale na szczęście...
Bo się okazuje, wyobraź sobie, że jest tutaj całkiem niedaleko, kilka kilometrów stąd <clears throat> ogromna fabryka. <clears throat> I najprawdopodobniej przez nią, jak gadałem z sąsiadami, zdarzają się raz na dobę, raz na dwa dni mikrozaniki prądu.
Mhm. Mhm.
W sensie, że gaśnie na dwie sekundy prąd. <clears throat> No i live'y robić z czymś takim jest dosyć ciężko, więc będę musiał U P S-a zamontować.
Mhm. Mhm.
<clears throat> Ale jakiegoś niewielkiego, takiego, który mi, wiesz, dwie minuty wytrzyma tak, tak de facto.
No, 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 no.
I to tylko na yy, komputer i, i, i router tak naprawdę, nie?
No tak, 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 tak.
<clears throat> No, ale, ale, że tak powiem, to <laughs> trzeba mieć na to pieniądze.
<laughs> Zachciało ci się mebli do kuchni, to, to masz. Aby ci, aby ci plastikowy stolik ogrodowy nie wystarczył.
No tak, tak. To prawda, ale bardzo się cieszę, że ja mam te, te meble, bo jednakowo bez nich było ciężko.
Tak. To ten, na pewno też się stęskniłeś za ciekawostkami.
No właśnie czekam na imieniny, bo to jest zawsze najfajniejsza rzecz.
Czekasz na imieniny. No więc tak, szesnastego kwietnia ogólnie to wychodzi, sto szósty dzień roku.
szesnastego kwiecień miałeś mówić przecież. szesnasty kwiecień.
Kurde, szesnastego kwietnia, sorry, zapomniałem. <laughs> No każdy się może pomylić, tak?
Tak.
No, tak, tak, nawet, nawet Orange, nawet Orange.
Nawet, na, nawet pomarańczowy.
Ja u mnie, ja, ja u mnie nie ma cenzury. <laughs> <laughs> Jak są chujowi, to są chujowi. E, imieniny. Benedykt, Bernadetta, Cecylian. Bernadetta przez jedno T, bo są chyba też przez dwie, jak się nie mylę, nie?
Nie mam pojęcia, nie znam żadnej Bernadety ani Bernadetty.
E, no. No właśnie, jak że Bernadetta u mnie we wsi jest, chyba przez dwa T właśnie mi się wydaje, ale mogę się mylić. E, Cecylian, Charyzjusz, Erwin, Erwina, Felix, Julia, Joachim, Kalikst. Kurwa.
Kaliksta, znam to imię, a Erwina znam osobiście nawet.
O, o, Boklo, Erwin, co? Yy, wiem.
To mówiłem osobiście, znam innego.
<laughs> No to nie, nie przenosi ci drzwi do Tesli.
<laughs>
Yy, Kwintylian.
Ja pierdolę.
O, i Lambert, Lambert ty chuju, yy, Lamberta, Leonid, Marcialis, Optat, <laughs> Publiusz, Saturnin, Trybiusz, nie, Turybiusz, sorry, i Urban.
<laughs> Trybisz?
Tak, Trybiusz, no.
Ty, ty trybisz coś?
I Publiusz, no. I Optat.
Publikujesz, trybisz, dobrze, no.
Tak.
To jak publikujesz i trybisz, to dawaj te ciekawostki.
No. No to na przykład w Polsce dzisiaj jest święto wojsk inżynieryjnych, Dzień Sapera tak zwany.
A raz się myli!
Ta.
Jak saper.
A jak się pomylisz, to popiół zostaje po tobie i nic więcej.
No. Tylko jeszcze przed śmiercią zatańczy elektryk, tak. <laughs> I, I dzisiaj trochę późno odcinek wychodzi, ale no trudno się mówi. Yy, może dziś jeszcze będzie skądś wracać po południu. Yy, to uważajcie, bo dzisiaj jest uważ- Europejski Dzień Kontroli Prędkości.
To niech to podziwiam.
A ja ich ścigam.
No proszę. Swoją drogą w zeszłym, znaczy dwa tygodnie temu, w sumie na, na swój dzień ciekawostkowy o bardzo ważnej rocznicy nie wspomniałeś w sumie.
Także tak.
Nie wiem, czy pamiętasz.
Yy, no, coś tam pominęło, nie pamiętam co.
No, dwudziestolecie śmierci papieża.
A, no.
<laughs> Było dokładnie w dniu twojego odcinka i nawet widziałem, że się...
Tak, tak. I w ogóle nie wiem, dlaczego jakoś tak to pominąłem. Jakoś tak. A, bo, bo pewnie, pewnie dlatego, że nie, nie, nie patrzyłem, kto, kto, kto zemrzył, nie?
No pewnie na Wikipedii nie było.
Bo nie sprawdzam już tego, jak wcześniej to robiłem, to tego nie...
Mhm.
No i dlatego to pominąłem. No to tam, no. No to, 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 to w takim razie, skoro nie powiedziałem o śmierci papieża, to dziś powiem o urodzinach papieża.
No to teraz mówimy.
Znaczy się już, już, już zmartwionego też, ale, ale w tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym roku urodził się Joseph Ratzinger.
A, którego? dwudziestym siódmym?
Tak.
Bo on jeszcze żyje, nie? W ogóle.
No nie, w dwa tysiące dwudziestym drugim zmarł, dziwo.
Co ty gadasz?
<laughs> To się zdziwiłem.
A kto umarł, ten nie żyje.
Poważnie?
Tak. No takie mam, takie mam z Wikipedii.
Kurde, ale wiesz co, no to mam jakąś, jakiś system failure, nie? W tym momencie, bo no jestem pewien, że o tym nie słyszałem, ale wiesz co, mam, mam z tym ogromny problem ostatnio, bo tyle znanych mi ludzi poumierało gdzieś tam w ostatnim czasie, że ja się już gubię, nie?
Mhm.
Na przykład ostatnio byłem zaskoczony, że Sean Connery nie żyje.
No, ale wiesz co? Ja tak, ja...
A to on gdzieś niedawno chyba zmarł, nie?
No, no tak, ale mimo wszystko byłem zaskoczony, no.
No, no, tak. Tak, to prawda. A no to, to, ale to też właśnie tak zastanawiam się, czy słyszałem, czy nie słyszałem. Chyba coś tam słyszałem, ale też jakoś to tak, jakoś tak to, że tak powiem, bez echa przeszło, nie? Przynajmniej dla mnie.
No tak, też jestem zaskoczony. dwa tysiące dwudziesty drugi, czyli już trzy lata temu.
No, trzy lata temu, no.
Ja pierdolę, w ogóle dwa tysiące dwudziesty trzeci był trzy lata temu, czujesz to?
<laughs> No, drugi.
Drugi, przepraszam, tak, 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 tak.
No.
Pojebane. <clears throat>
Dwutysięczny był dwadzieścia pięć lat temu.
A weź to już w ogóle. Człowieku, ludzie z dwutysięcznego mają dwadzieścia pięć lat.
Tak, już, już mogą być rodzicami, nie? I często pewnie są.
To z dwa tysiące siódmego są pełnoletni.
To szok!
<laughs> Jest, to jest przerażające, co się z tym czasem dzieje.
To jest dopiero pojebane, co?
No. Natomiast tak, yy, kolejna osoba, która w tym dniu się urodziła i w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku zmarła, yy, to tutaj akurat coś dla fanów motoryzacji i szczególnie F jeden. Yy, to Frank Williams się urodził w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku, czyli założyciel Williamsa F jeden, tak.
No proszę. Williamsa.
<clears throat> Znaczy zespołu, założyciel szef zespołu Williamsa. No. Eee, kolejna osoba, która się urodziła w tym dniu i też już nie żyje. <laughs> No ale to on już dawno zmarł. Eee, jeszcze zanim ja się urodziłem, to już dawno musiało być. Eee, w tysiąc osiemset osiemdziesiątym dziewiątym roku urodził się Charlie Chaplin.
O!
No.
Myślisz, że ktoś z twoich oglądających wie, kto to był Charlie Chaplin?
Kurde, myślę, że to jest chyba na tyle legenda, że, że wiedzą, nie?
A tą, Jezus, tą przypowieść, którą już milion razy opowiadałem, <clears throat> że w konkursie na chód Charlie'ego Chaplina Charlie Chaplin zajął drugie miejsce, to...
Tak.
<laughs>
<laughs> No. I jak jest...
No bo Charlie Chaplin był pierwszym, kurde, influencerem, który ukrywał twarz idealnie. Bez makijażu nikt go nie był w stanie rozpoznać na ulicy.
Tak. To się zgadza.
Także miał pieniądze, miał sławę, a
Wiem, że, wiem, że, wiem, że wklejałem gdzieś tu w jednym odcinku raz już jego zdjęcie za młodu, także nie będę tego robił drugi raz.
pewnie, nie rób.
<laughs> Natomiast jeśli jesteśmy przy aktorach, to również szesnastego kwietnia urodził się polski aktor tym razem i żyje jeszcze. <laughs> W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku urodził się Piotr Gąsowski.
O, Gonsu, o Jezus, kochany w ogóle, kochany człowiek.
No.
W sensie przez swoich znajomych i innych z branży.
Też, też.
Wszyscy go uwielbiają.
Mhm.
Łącznie z tym, że jego była żona jest z nim najlepszą przyjaciółką, więc...
No. No, no, no bo to jest taki, taki, taki mega, mega sympatyczny człowiek, no. Nie da się ukryć.
I bardzo, bardzo inteligentny.
No to swoją drogą. <laughs> No. To tyle mamy z urodzin i imienin. Natomiast nie, to będzie, mam wrażenie, że to będzie jakiś gorący odcinek, nie? Dzisiaj w ogóle gorący dzień.
Mhm.
Strasznie.
Okej.
Ten czternasty, szesnastego kwietnia, nie czternasty.
No właśnie, nie bardzo gorący, bo ciągle muszę palić w piecu, no ale dobra, no.
Co ja, ja nie wiem, to... Bo, bo wiele tych dni przeglądam na ciekawostki, nie? I w żadnym nie było jeszcze takiej kumulacji.
Dawaj.
W tysiąc czterysta siedemdziesiątym siódmym roku wybuchł największy pożar w historii Słupska.
Okej.
W tysiąc pięćset osiemdziesiątym drugim roku wybór, wybuchł wielki pożar Głogówka, to jest w Opolskim.
Okej.
W tysiąc sześćset osiemdziesiątym dziewiątym roku y, wielki pożar Świdnina w Zachodniopomorskim. <laughs>
<clears throat> Okej.
No, powiem ci, no, ro, rozpalony dzień, nie?
Wiesz co, bo już, już, bo ja, ja wiem dlaczego, bo wszyscy już wkurwieni, że dalej muszą w piecu palić po prostu i wiesz.
<laughs> Chyba tak.
I rozpalili trochę bardziej, żeby już do, do końca sezonu grzewczego zostało.
E, chyba, chyba tak, no.
Mówię ci. Tak było. True story, bro.
Na, na pewno tak było, tak. Także tak. Gorąco.
No gorąco, gorąco.
E, no. E, natomiast tak już trochę mniej gorąco, bym powiedział tak trochę nawet wiało, dmuchało, a właściwie to e, dmuchało w trąbkę. W tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym roku Polskie Radio po raz pierwszy transmitowało w południe hejnał mariacki z Krakowa.
No proszę.
O, to już prawie, prawie sto lat temu, no.
<clears throat> Ale super.
Prawie sto lat. Jeszcze dwa lata będzie sto lat.
To już wtedy mieli ra-, nie, dobra, żartowałem tylko.
<laughs> Tak. No. A tak a propos palenia w piecach, nie? I grzania, to w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku utworzono Wielkopolski Park Narodowy.
Mhm. <laughs> A propos grzania w piecach.
Tak.
Co, też się spalił ten Park Narodowy?
<laughs> Nie, no chyba jeszcze nie, ale...
<clears throat> Wiesz, że ja tu mam piąty local record?
Ale, ale... Tak drzewo widocznie strasznie spalali, że ja nie mam. A ja mam szesnasty.
A ja mam to w dupie.
No. Yy... W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku odbyła się pierwsza sesja na giełdzie papierów wartościowych w Warszawie.
Okej.
Jakoś, miałem wrażenie, że to dłużej ta giełda jakoś tak jest, nie? A to dziewięćdziesiąty pierwszy rok dopiero, nie? To tak?
No też miałbym wrażenie, że to lata osiemdziesiąte gdzieś, ale wiesz, lata osiemdziesiąte to były, że tak powiem, y, w Stanach Zjednoczonych te, te boomy tam wszystkie, nie?
No. Mhm.
<laughs> A propos giełdy, to w Stanach właśnie
No nie, no to, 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 to co tam się dzieje, to jest obłęd jakiś.
<laughs> jest grubo.
Znaczy ja się zastanawiam, czy on jest tak szalony, czy tak, yy, tak genialny, w sensie, że faktycznie ma jakiś na to plan, ale to jest inna tam...
To dzisiaj właśnie siedząc, siedząc na, na kiblu przed nagrywkami, to um, takiego właśnie mema widziałem, nie, że no najpierw, no bo deficyt jaj w Stanach, to Trump, Trump yy, prosi inne kraje, żeby wysłały jaja.
No,
E, kraje, kraje, wys- nie, kraje wysyłają jaja w dużych ilościach, no bo, no bo jest duży deficyt jaj, no to duże ilości jaj wysyłają.
ale całujcie mnie po dupie, tak?
E, no i Trump nakłada na to państwo cło za duży, <laughs> zbyt duży transport jaj, no i chuj.
No tak.
No, tak, tak, tak.
Już nie wspominając o tym, że wszyscy go całują w dupę przecież.
No.
Słyszałeś to, mam nadzieję.
Coś się tam gdzieś obiło o uszy.
No on powiedział dosłownie publicznie, że wszyscy przedstawiciele krajów włażą, całują go po dupie.
No, no. Tak, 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 no.
<clears throat>
Odkleił się gość. Nie, ale tak szczerze mówiąc, wiesz, on jak poprzednim razem jak był prezydentem, nie?
To jeszcze aż tak nie było nawalone, nie?
Nie był tak, on był popierdolony, ale wiesz co, to było w, w ogóle ja się zastanawiam się, co się, co się wydarzyło w, w przerwie pomiędzy <clears throat> jego prezydenturą, nie? Bo poprzednim razem, jak był prezydentem, e, to Władek Wórz był spokojny, bo się go kurwa bał, nie? Trumpa w sensie, nie?
Mhm.
Bo był popierdolony. E, I gdzieś w międzyczasie w tej przerwie się zdążyli dogadać, nie? <laughs>
No chyba tak.
No. No bo teraz, no...
<clears throat>
Widać, że to jest mocna kooperacja, mocna kooperacja.
Znaczy no, czy ja wiem, bo na razie to mam wrażenie, że wyglądało to na kooperację, a, a teraz się Władek y, lekko zdenerwował na, na Donaldunia.
Mhm. Mhm.
Tak, takie ja odnoszę wrażenie. Ale wiesz co, może nie politykujmy tutaj, bo to...
Ale Wołodia też się zdenerwował na Donalda naszego.
Tak, tak, tak.
No, no tak. W dwa tysiące czwartym roku, po tym jak zaczęli te lasy wypalać w Parku Narodowym, to Sejm R P przyjął ustawę o ochronie przyrody.
Okej.
<laughs> To tak, tak, o tak, o, żeby zmienić temat. I ile my tu mamy? E, bo to już jest, to już się ostatnia mapka zbliża, jak ten czas zapierdala. E, to ten. To na szybko polecę kolejnymi ostatnimi ciekawostkami na dziś. E, w tysiąc siedemset piątym roku Isaac Newton został pasowany na rycerza przez królowę Annę Stuart.
No proszę, nie wiedziałem, że był kiedykolwiek rycerzem.
Ja też nie. Znaczy się słyszałem, że był serem, nie? Bo on był ser chyba, nie? Sir Isaac Newton, ale no nie wiedziałem, że to się wiązało z jakimś tam pasowaniem na rycerza.
Rycerskością.
No. I tak a propos rycerskości i wojskowości, to jest Nie, znaczy się, tragiczna ciekawostka, ale jednocześnie bardzo ciekawa. Eee, nie, to jest sobie, że na sam koniec zostawię. To przeczytam inne ciekawostki.
Dobra.
Eee, e, to pójdę w takim razie od najnowszych. W dziewięćdziesiątym pierwszym roku e, Skoda została wykupiona przez Volkswagena.
No to w tym dziewięćdziesiątym pierwszym też zostały te giełda papierów wartościowych, tak? Dokładnie tego samego dnia.
Ty, tak, no. <laughs> Faktycznie, jakoś tak nie, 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 nie skumałem tego.
Patrz, jak ja cię słucham.
Kurde, to jest dziwne, że ty mnie słuchasz.
Mhm. Po prostu stęskniłem się przez te dwa tygodnie, wiesz to.
Eee, tak. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku ukazał się debiutancki album zespołu The Rolling Stones pod tytułem The Rolling Stones.
W którym?
<laughs> W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym.
W sześćdziesiątym czwartym.
No, nie pamiętasz tego.
Myślałem, że troszkę wcześniej.
Nie pamiętasz tego.
Już tak <clears throat> egzaltowałem dosyć mocno te...
No. Tak.
te...
I szesnastego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku rozpoczęła się bitwa o Berlin.
No. Okej.
No. Eee, <laughs> to jest też fajna ciekawostka. W tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku szwajcarski chemik Albert Hofmann przypadkowo odkrył psychoaktywny, psychoaktywne właściwości L S D.
Przypadkowo.
Na pewno było przypadkowo.
Znaczy zazwyczaj, wiesz, tego typu rzeczy się przypadkowo odkrywa.
Tak, tak.
No bo z drugiej strony, kto by y, chciał na sobie testować tego typu rzeczy, tak? Inna sprawa, że to teraz bardzo niemoralne, co powiem, ale największy rozwój gdzieś tam medycyny i tak dalej, i tak dalej, to był dzięki wojnie, no bo jednak wtedy testowano, dużo eksperymentów na ludziach było i jasne, że mnóstwo osób ucierpiało na tym i to jest tragedia, ale faktem jest również, że medycyna wtedy rozkwitała.
No. Mhm. Tak, dużo eksperymentów, to się zgadza. Mhm. Mhm. To prawda. No i teraz wracam do tej ciekawostki, na akurat na dwie minuty zostało. W tysiąc osiemset pięćdziesiątym roku ponad dwieście osób zginęło we francuskim Angers w wyniku runięcia mostu podczas przemarszu kolumny wojska.
Okej.
I to jest właśnie ciekawostka, że maszerujące wojsko, już to nie pamiętam od którego roku, czy akurat od tego wydarzenia, czy też tam później, przez mosty ma zakaz przechodzenia równym krokiem.
No tak, no bo...
Bo właśnie wojsko idąc równym krokiem wywołuje takie rytmiczne uderzenia, rytmiczne fale i tutaj, żeby nie wiem jaki most był, potrafi się zawalić, nie?
Mhm.
Po prostu dostaje takich wibracji, że, że... Gdzieś kiedyś, kiedyś nawet widziałem jakieś, jakieś takie stare właśnie filmy yy, właśnie z jakichś takich eksperymentów, jak co się dzieje z mostem, jeśli faktycznie wojsko tam przema przemaszerowuje równym krokiem, nie? Faktycznie ten most zaczyna, jest solidny, betonowy kloc, zaczyna kurde falować, nie?
No to właśnie chyba w takim wypadku lepiej jest już wieszany most, w sensie, wiesz, taki półruchomy.
<laughs> No, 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 no.
Zamontować, na przykład taki jak jest w piwnicznej.
Mhm.
Znaczy się właściwie to każdy most jest ruchomy.
Tak, tak, ale w Piwnicznej jest taki, on się nawet bujany nazywa, to jest bardzo długi most, ale, ale jest jak dobrze, że tak powiem, samemu nawet go pobujasz, to, to on się zacznie po prostu bujać.
Mhm. Mhm.
Tylko on jest naprawdę długi, to mówimy o, nie wiem, stu metrach?
Mhm. Wiem, mam u siebie w okolicy dwie albo trzy takie kładki przez Wisłogi. Tak. Fajnie się tym kołysze, no. <laughs>
No nie?
No. A szczególnie jak wiesz, ktoś przychodzi jakaś, jakiś bojący strasznie, a ty mu zaczniesz z drugiej strony bujać. <laughs>
Tak, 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 tak.
No.
I wtedy normalnie czujesz się jak z powrotem jak dwunastolatek.
Mhm. No.
Na złość mamie odmrożę sobie uszy.
<laughs> Tak. Także tak. Po moście jak przechodzicie, to nie, nie tupcie równomiernie.
A, ale chyba, że idziecie samemu, to wtedy możecie tupać równomiernie.
No. Tak. To tak, przechodzi słoń z mrówką przez most, przez drewniany most i, i mrówka mówi do słoń, ty, ale tupiemy, co?
<laughs> No, no tak, to, to, no.
<laughs> Także tak.
Ale to jest właśnie statystyka i średnia. Największe kłamstwo świata.
No.
Bo statystycznie, bo to...
To prawda. Mhm. Statystycznie z, z, pół mrówki tupie.
Dokładnie. Statystycznie mrówka...
<laughs> Pół, pół mrówki może tupać na moście.
Dokładnie.
To tyle na dziś.
Jo.
Na razie, pa.